Hej, tu Mroowa! Trwało to chwilę, ale chyba wreszcie możemy skończyć ten ranking trzydziestu jeden ulubionych gier, zatem zapraszam do oglądania! Dla tych, którzy trafili dopiero teraz, ten filmik jest częścią mojego rankingu trzydziestu jeden ulubionych gier. Linki do poprzednich filmików macie powyżej. Natomiast co do dzisiejszego odcinka pozwolę sobie przypomnieć pewne zasady. Po raz trzeci, tak, chcę nimi was wreszcie znudzić. Gry w większości mają już trochę lat na karku, ale nie wynika to tylko i wyłącznie z powodu mojej nostalgii. Widzicie, żeby gra trafiła na ten ranking, muszę żywić do niej jakieś emocje. A oto najłatwiej ze starszymi tytułami, które już dawno przetrawiłem. Oczywiście był od tego wyjątek, ale wyjaśniłem go chyba wystarczająco. Każdą serię reprezentuje też jeden przedstawiciel i ponownie tu też będzie wyjątek. Muszę też wspomnieć, jak trudno mi było mówić jakieś sensowne pochwały, czy być jakkolwiek bliskim obiektywności przy niektórych grach, które ubóstwiam jeszcze z dzieciństwa. Ale hej, to moja lista, kogo to obchodzi? Przejdźmy do rzeczy.
Mroowny ranking trzydziestu jeden ulubionych gier. Miejsce siódme.
Persona cztery. Seria Persona uosabia dla mnie wszystko, co wspaniałe w J R P G-ach. Ciekawą fabułę, intrygujących bohaterów, naprawdę świetny system walki i element kolekcjonowania. Historia opowiedziana jest tak, jak w bardzo wielu współczesnych anime. Stylistyka w tych przerywnikach filmowych przypomina mi nawet Bleacha. Ale z czasów, kiedy jeszcze był dobry. Dla tych z was, którzy nigdy nie grali w żadną z części Persony albo jej większej metaserii, to jest Megami Tensei, Persony to w gruncie rzeczy bardziej demoniczna, można by powiedzieć mroczna wersja Pokemonów. Jeśli chodzi o postacie poboczne, każdy ma swoją własną personę, która jest tak naprawdę ucieleśnieniem jego złej strony charakteru, którą możesz wytrenować do walki z potworami. Ha, jak praktyczne. Ta, to jakby wszystko. Jeśli zaś chodzi o głównego bohatera, który najwidoczniej takowej złej strony nie ma, łapie je w dungeonach i może dokonywać na nich różnych fuzji, by tworzyć nowe, bo każda złapana ma pewien limit levelowania. Gra co chwilę przechodzi z normalnego świata, którym jest jakieś japońskie miasteczko żywcem wyjęte z anime i ten dziwny meta świat, w którym mieszkają demony i który jest, jak się okazuje, za taflą ekranu telewizora. I wiem, że nie brzmi to szczególnie ekscytująco, ale fabuła jest naprawdę interesująca, narracja trzyma w napięciu i przejmujemy się tym, co się stanie z ludkami tutaj. Dla wszystkich mangowców dodatkową zaletą będzie dobra dawka solidnego japońskiego dziwadła, jak na przykład ten gość tutaj. Teddy.
This world has always been like this.
Teddy. Albo ten koleś. Jeden z bohaterów żyje cały czas pod presją bycia męskim i dominującym i okazuje się, że jego persona to trzymetrowy, naoliwiony gość z sauny z wielkim wiankiem bróż na ramionach, który napierdziela cię złotymi znakami płci, podczas gdy dwóch żelaznych Hulków Hoganów w samych slipkach atakuje cię po bokach.
Cóż chłopie, bardziej męski być nie możesz w tej chwili. Co naprawdę jest dobrze tutaj zrobione, to fakt, że każdy dungeon jest tematycznie dopasowany do postaci, którą ratujemy. Fakt, że każdy z nich jest także losowo generowany za każdym razem, kiedy do niego wchodzimy, sprawia, że coś, co normalnie byłoby zwykłym, nudnym grindowaniem, jest intrygujące i pozostawia pewną świeżość. Szkolne, codzienne rzeczy, choć na początku są bardzo interesujące, z czasem robią się odrobinę wtórne i nużące. Na szczęście w dalszym etapie gry można je traktować bardzo luźno. I dla wszystkich z was, którzy zastanawiają się, czemu wybrałem część czwartą nad trzecią, pomimo tego, że trzecia jest często uważana za lepszą, cóż, czwórka jest dużo bardziej nastawiona na fabułę, a takim typem gracza jestem. Podróżowanie po różnych lochach jest zabawne pewnie, ale po prostu lubię mieć jakiś większy pretekst dla tego, co robię.
Miejsce szóste.
Chrono Trigger. Chrono Trigger jest przez wielu uważany za najlepszy J R P G kiedykolwiek zrobiony i muszę przyznać wielu z nim rację. Jest to nie tylko niesamowita historia osadzona dookoła podróży w czasie, co pozwala ci zwiedzić różne miejsca w różnych epokach, ale i naprawdę świetny system walki. Wow. Częstym problemem, jakie ludzie mają ze współczesnymi grami fabularnymi z kraju kwitnącej wiśni, to fakt, że bohaterowie mają tendencję do bycia lekko płaskimi, z brakiem jakichkolwiek wyróżników charakterów. Cóż, tutaj absolutnie tu nie wchodzi w grę. Mamy nerdową dziewczynę, gościa w stylu Goku, panią jaskiniową, cholernego żabiego rycerza. Widzieliście to? On właśnie przeciął górę na pół! Motyw ciągłych podróży w czasie daje grze dużą różnorodność. Mamy segmenty w prehistorii, średniowieczu, nawet postapokaliptycznej przyszłości. Fabuła opowiada o chłopcu imieniem Chrono, który wyrusza na coroczny festiwal, by tam zobaczyć szalony wynalazek jego nerdowej koleżanki. Tam poznaje tajemniczą dziewczynę, bawią się chwilę, walczą z wielkim robotem, tego typu rzeczy. I kiedy wreszcie można iść na pokaz eksperymentu twojej koleżanki, okazuje się, że przygotowała specjalny teleporter. Wszystko na początku działa dobrze, dopóki nie okazuje się, że z jakiegoś powodu medalionik twojej koleżanki uniemożliwił teleportację i zamiast tego wysyła ją do innego wymiaru. Natychmiast ruszasz za nią tylko po to, by walczyć z małymi klonami Piccolo. Okazuje się, że przenosisz się w czasie i że w tej chwili cały wszechświat jest potwornie zagrożony i być może cały świat zostanie skondensowany do jednego punktu w historii, a potem zniknie z egzystencji. Coś jak Final Fantasy osiem, ale zrobione dobrze tym razem.
To, co naprawdę lubię w tej grze, to ten magiczny styl, zresztą nic dziwnego, skoro pracował przy nim sam Akira Toriyama, którego możesz znać jako gościa odpowiedzialnego za Dragon Ball i Dragon Quest i Blue Dragon. Hmm. Wygląda na to, że Akira po prostu bardzo lubi smoki. Wersja na PlayStation posiadała dodatkowo te niesamowite animacje wyreżyserowane przez mistrza we własnej osobie. Nie możesz nazywać siebie fanem japońskich er pe gów, jeśli nie grałeś w tę grę, to absolutna klasyka. Szczególnie polecam wersję na D S a uzupełnioną z poprawionym sterowaniem, tłumaczeniem i opcjonalnie przerywnikami filmowymi.
Miejsce piąte.
Super Mario World. Niezależnie od tego, ile masz lat i od jakiego czasu zajmujesz się grami, zdajesz sobie sprawę z istnienia Mario i jego ogromnego wpływu na całe medium. Nasz ulubiony hydraulik popchnął cały swój gatunek do przodu z naprawdę sztywnego gameplayu, który można było znaleźć w starszych grach takich jak Pitfall, opartego niemal wyłącznie na zbieraniu punktów do tej epickiej przygody, w której ty jako gracz byłeś aktywną częścią. Jeśli chodzi o Mario, często dochodzę do wniosku, że najlepsza gra z serii to zazwyczaj ta, w którą pierwszy raz miałeś okazję zagrać. I dlatego dla mnie absolutnym klasykiem, jeśli chodzi o platformówki, zawsze pozostanie Super Mario World. Zatem pewnie myślicie sobie, co jest znów takiego dobrego w tej konkretnej części. Cóż, sam fakt, że ta gra wydaje mi się oczywistością na tej liście, niech świadczy o tym, jak ją uwielbiam. Masz całą masę poziomów, wiele z nich jest ukrytych, power-upy zostały znacznie wyplewione tutaj zadziwiająco, zostawiając zaledwie kilka z nich na straży. Kwiatek nie jest już tak fajny, ale prawdziwą gwiazdą tutaj jest pelerynka, która umożliwia latanie poprzez rytmiczne wciskanie krzyżaka do tyłu. Moim zdaniem ten model lotu, <laughs> lotu jest dużo wygodniejszy niż ten gwarantowany przez strój Tanuki. Po prostu naprawdę daje ci to wrażenie latania. Jest to też pierwsza gra, która przedstawia Yoshiego, przyjaznego dinozaura, który od tego czasu stał się nieodzowną częścią serii. I popatrzcie teraz na to. Widzimy otyłego Włocha mordującego krwiożercze grzyby, ujeżdżając dinozaura, który potrafi zjeść dosłownie wszystko. To jest właśnie ten unikalny surrealizm, za który uwielbiam wczesne gry wideo, a to jest... Eee, eee, Okej. Podstawową rzeczą, która czyni Super Mario World absolutnie lepszą od swoich wielkich poprzedników, jest sterowanie, dopracowane tym razem do perfekcji. Postać nabiera pędu, odpowiedni jest czas reakcji i wszystko działa tak, jak powinno. Wiele elementów dziś absolutnie ikonograficznych dla serii zrodziło się właśnie tutaj. Takie jak na przykład domy duchów, osobny, sekretny świat, tym podobne. Każdy z tych światów jest wyjątkowy, posiada swój własny klimat, charakterystycznych przeciwników i odpowiednią charakterystykę. Jest niemal tak, jakbyś wcale nie chciał ratować żadnej księżniczki, tylko siedzieć i bawić się w tym wspaniałym świecie.
Tak, jest aż tak dobra.
Miejsce czwarte.
Final Fantasy sześć. Chyba doskonale spodziewaliście się, że ten tytuł trafi na tę listę. Ostatecznie to mój ulubiony R P G, prawda? Cóż, nieprawda, ale jeden z absolutnie najlepszych przedstawicieli tego gatunku. Gra została pierwotnie wyprodukowana przez Square na konsolę Super Nintendo w dziewięćdziesiątym czwartym roku. Okazała się wielkim sukcesem komercyjnym, przez co po kilku latach została przekonwertowana na P S X, a nie tak dawno na Game Boy Advance'a. Wcześniej gry z serii Final Fantasy trzymały się raczej bardzo podstawowego schematu fantasy, nie wkraczając nigdzie z żadną dziwną machinerią, ale szóstka miała tę odwagę, by stworzyć świat oparty wyłącznie na magii, jak i na steampunkowej technologii. Może wydawać się to kliszą i niczym szczególnym dzisiaj, ale wtedy obłęd. Kiedy też zaczynasz pojmować całą fabułę jako po prostu walkę małych rebeliantów z wielkim imperium, okazuje się, że tak naprawdę wielkie złe imperium chcące zawładnąć światem jest zaledwie drobnym problemem w porównaniu do prawdziwych zagrożeń, jakie na ciebie czekają. Jeśli ktoś wam mówił, że fabuła w szóstce jest zdecydowanie lepsza niż w części następnej, ma w tym dużo racji. Wielowątkowość, przedstawienie postaci, a także historia przewodnia potrafią wciągnąć bardziej niż niejedna powieść. Każdy z głównych i kilku innych bohaterów posiada dokładny rys psychologiczny, własne rozterki i historie, które ukształtowały jego charakter. Niezwykłe zwroty akcji zmieniają często nasze zdanie o niektórych postaciach, a poznajemy opowieść każdego z członków naszej drużyny, co razem tworzy niepowtarzalny klimat, tę wielką układankę. Główni przeciwnicy i motywy, które nimi kierują, są również wyraźnie zarysowane. Imperator Gestahl jest czymś w rodzaju Fausta, samotny mędrzec i mag, który po latach studiów nad magicznymi zwojami postanawia stworzyć najpotężniejsze państwo na świecie w całości oparte na technologii i magii. Jeden z jego najważniejszych generałów, Kefka, jest z kolei... Wiecie co? Myślę, że Joker przy nim wygląda całkiem normalnie. Jego złowieszczy śmiech będzie nam towarzyszyć praktycznie przez całą naszą wędrówkę i szczerze mówiąc, Kefka zabiera uwagę od czegokolwiek, kiedy tylko pojawia się na ekranie. Ale moim ulubionym przeciwnikiem chyba pozostanie Ultros. Ultros rządzi. Final Fantasy sześć postawił poprzeczkę bardzo wysoko do wszystkich późniejszych gier z serii. No i oczywiście dochodzi największy wyciskacz łez, jaki szesnaście bitów są w stanie zapewnić.
Ciężko mi też powiedzieć, kto właściwie jest głównym bohaterem. Co chwilę akcja skacze z jednej drużyny do drugiej. Przez cały czas prowadzą ci oczywiście niezastąpione mugle, które z jakiegoś powodu są w tej grze kompletnie niezniszczalne. Zdarzają się też rzeczy takie jak to. Um, Okej.
Mroowa, obiecałeś, że zrobisz let's play Final Fantasy sześć do końca. Co się z tym stało?
Okay. A propos tego... Cóż, muszę w tym momencie ogłosić, że Let's Play Final Fantasy sześć nie będzie kontynuowany. Nie wiem, czy to z powodu, że gra jest taka dobra, czy to dlatego, że ja się w robieniu filmików tego typu, ale po kilku minutach monologu zazwyczaj zamykałem się w sobie i po prostu grałem, bez żadnego komentarza. Co chyba nie jest najlepszym sposobem, w jaki możesz prowadzić tego typu serię. Mała sugestia dla wszystkich, którzy dotarli do tego miejsca w filmiku. Wszystkie miejsca na podium uważam za równoznaczne. Jednego dnia jedna gra podoba mi się bardziej, drugiego dnia inna. Zatem nie denerwuj się i nie pisz mi w komentarzach.
Na pierwsze miejsce jesteś głupi, bla bla bla.
Rozumiecie, o co chodzi.
Miejsce trzecie.
Castlevania Symphony of the Night. Jeśli nie znasz całości historii, zazwyczaj każda gra opisuje zmagania któregoś z przedstawicieli rodu Belmontów, który ma za zadanie zabić hrabiego Drakulę, który wstaje z grobu raz na sto lat. W większości gier rozgrywka jest względnie wtórna, mamy jednego Belmonta, który macha dookoła swoim biczem, morduje szkielety i tak dalej. Zabawne jest to, że produkcję Symphony of the Night rozpoczęto jako mały projekt dla fanów, by przygotować ich na prawdziwą rewolucję, jaką miał być reboot całej serii na Nintendo sześćdziesiąt cztery. Tak, tamten projekt poszedł, niech pozostanie milczeniem, ale Symphony of the Night okazała się być niespodziewanym arcydziełem pod niemal każdym względem. Zamiast używać Belmonta, tym razem kierujemy poczynaniami Alucarda, półludzkiego syna Drakuli, przedstawionego pierwszy raz w Castlevanii trzy na N E S-a, gdzie nijak siebie nie przypominał. Naszym zadaniem jest nie tylko pokonanie złego wampira na końcu, ale i uwolnienie Richtera Belmonta z nałożonej na nim klątwy głównego bohatera Castlevanii Rondo of Blood, albo Castlevania X, albo Castlevania Vampire Kiss, co czyni grę bezpośrednim sequelem. Kiedy Belmont zostaje uwolniony, trafiasz do prawdziwego zamku, który jest tak naprawdę odwróconą wersją tego poprzedniego i tam dopiero możesz zmierzyć się z Drakulą. Jeśli zabijesz Richtera od razu, dostaniesz fałszywy ending i wow, tak, Konami to trolle. Zdecydowane. Gra mocno rozwija i wyjaśnia wiele wątków w serii, na przykład dlaczego w każdej grze zamek wygląda inaczej. Bo jest żywą istotą czy czymś w tym guście.
Jedną wyjątkowo irytującą rzeczą, o której wszyscy uwielbiają mówić, to jest moment, w którym śmierć zabiera ci wszystkie przedmioty na samym początku gry. Zaczynasz jako ten wszechpotężny wampir, zabijasz wszystko, co stoi ci na drodze i nagle śmierć robi to coś. Ta cała katorga w walczeniu cholernymi pięściami z kościotrupami sprawia, że wolałbyś, żeby zabiła cię w tym oto miejscu. W prawdziwym życiu też. Naprawdę interesującym aspektem gry jest możliwość grania jako Richter odpowiedniego procentu całego zamku i pokonaniu Drakuli. Niestety Belmont nie posiadł już zdolności rozwijania swoich współczynników jak Alucard i rozgrywka jest identyczna jak w wielu starszych tytułach, jak na przykład Rondo of Blood, co na pewno dodaje grze pewnego smaku i różnorodności. Tak czy siak, dla wielu, wliczając w to mnie, był to pierwszy kontakt z serią, dzięki czemu dalej zagłębiliśmy się w losy rodu Belmontów. Jednak starsi fani są podzieleni, często implikując, że gra jest istotnie prostsza od swoich poprzedników i że refleks czy odpowiednia strategia nie mają już wiele do czynienia. Z całym szacunkiem, ale muszę się nie zgodzić. Cały problem polega na tym, za jaki gatunek uważasz Symphony of the Night. Bo to nie platformówka, to R P G. Alucard podwyższa swoje statystyki poprzez zdobywanie punktów doświadczenia. Masz szeroki ekwipunek, moce, czary, które osiągasz w trakcie gry. Być może pierwsza połowa zawiera ważne elementy platformówkowe, ale dajcie spokój. Później możesz latać jako trująca mgła, zabijając ludzi, po prostu przelatując dookoła. To zdecydowanie action R P G, używający tylko perspektywy platformówki jako kamuflażu. Symphony of the Night stało się też punktem wyjścia dla wielu późniejszych dwuwymiarowych Castlevanii, z wyjątkiem Reborn na WiiWare, choć ta formuła robi się coraz bardziej męcząca. Grę możesz dostać na pierwszym PlayStation, na Saturnie i ostatnio wyszła na Xbox Live Arcade i bardzo polecam tę wersję.
Miejsce drugie.
Zelda. Tak jest, moi drodzy, planuję wstawić na tę listę dokładnie każdą cholerną część Zeldy, ex aequo. Na początku miała znajdować się tutaj Ocarina of Time, potem myślałem nad serią Oracle na Game Boy Color, ale im dłużej nad tym myślałem, tym bardziej wiedziałem o tym, że musi to być absolutnie każda gra w serii. Nieważne, czy ma osiem, szesnaście czy sześćdziesiąt cztery bity, czy grasz dumnie na padzie, czy udajesz, że machasz mieczykiem przed telewizorem, Zelda zawsze pozostanie w moim sercu absolutnym klasykiem, do którego będę wracać niezależnie od wieku czy czegokolwiek tak naprawdę. Pierwsza rzecz, którą muszę powiedzieć tutaj, a która często jest ignorowana, to fakt, że dla wielu z nas przestała być po prostu jakąś grą. To przygoda, w której bierzemy aktywny udział. Do niedawna najbardziej unikalną rzeczą w całej serii była niejasna oś fabularna, opowiadana tylko poprzez szereg zagadek i podpowiedzi. Oczywiście Nintendo musiało to zrujnować poprzez naprawdę beznadziejną oficjalną oś czasu, ale to temat na osobny filmik.
Ciężko mi mówić o fabule gier, które praktycznie są ze sobą bardzo luźno powiązane, ale podstawowe synopsis zaznaczałoby przede wszystkim głównego bohatera Linka, który musi uratować księżniczkę Zeldę przed złym lordem Ganonem poprzez zbieranie e, kawałków Triforce'a, emeraldów, e, klejnocików, tego typu rzeczy. Ale gra oferuje dużo więcej niż po prostu to. Sprytnie balansuje pomiędzy R P G-iem, grą logiczną, przygodową i czasem nawet platformówką. Gra to action adventure, co oznacza, że zazwyczaj podzielona jest na dwa segmenty. Po pierwsze musimy odwiedzać miasta i rozmawiać z ludźmi, by dostawać cenne podpowiedzi, by historia mogła kontynuować. Po drugie musimy walczyć z licznymi przeciwnikami w lochach i świątyniach, a także rozwiązywać czasem naprawdę skomplikowane zagadki czy labirynty. Seria bardzo często zmienia swój klimat i ton poprzez kolejne części. Czasem przygoda jest bardziej mroczna i straszna, a czasem przypomina dziecięcą baśń. Jednak warto tu zaznaczyć, że niemal nigdy nie ma dosłownej przemocy, choć dawana w domyśle nie jest wcale mniej straszna, jak ten księżyc z Majora's Mask, albo czy wiecie, że za każdym razem, kiedy wkładamy jakąś maskę, to tak naprawdę wchłaniamy czyjąś duszę? To jest naprawdę dzikie. Dla wszystkich zainteresowanych większą ilością informacji odsyłam do mojej starszej serii zrobionej dawno temu, Zeldatonu, w którym dokonałem recenzji każdej gry z wyjątkiem Spirit Tracks i Skyward Sword, dlatego że wtedy nie były dostępne. Tak, jest tak dobra. No co, trudniej znaleźć merchandise z Zeldy.
Miejsce pierwsze.
Fallout dwa. Fallout dwa jest grą, która zdefiniowała mój gust, moje przekonanie o tym, jak powinien wyglądać dobry R P G i która w ogóle wciągnęła mnie w granie jako takie. Dla wszystkich, którzy nie znają tego tytułu, Fallout dwa jest oldschoolowym C R P G przedstawiającym świat po wojnie nuklearnej pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Chinami. Jego podstawowymi zaletami są szeroki, wielki świat z dużą ilością różnorodnych bohaterów, ciekawy, autoironiczny humor i wspaniały i strategiczny system walki. W czasach, kiedy gra została wydana, naprawdę imponującą rzeczą i jedną z cech rozpoznawczych było wrażenie, że w tej grze możesz zrobić absolutnie wszystko. Możesz być charyzmatycznym mówcą, przekonującym do wszystkiego tylko i wyłącznie używając swojej siły perswazji. Możesz być tępym, niedorozwiniętym wręcz mordercą, nie potrafiącym robić kompletnie nic poza obsługiwaniem bazuki. Możesz być gwiazdą porno, możesz znaleźć sobie żonę, możesz zerknąć do każdej szafy, możesz być gangsterem. Prawie wszystko w Fallout dwa zdawało się być możliwe. Wyśmienity scenariusz pokazuje nam po kolei świat, różne aspekty życia po katastrofie atomowej. Mamy wiele miast, każde z nich posiada swój własny charakter. Mamy azjatyckie San Francisco, tak, mówię poważnie, gangsterskie New Reno, delikatnie faszystowskie New California Republic, czy potwornie zaborcze Vault City z ambicjami wręcz imperialnymi.
Właściwie żadne miasto nie wyróżnia się niczym szczególnie dobrym. Prawdziwi wyjadacze są w stanie już powiedzieć, że coś tutaj nie gra, odkąd mój gość wygląda odrobinę inaczej. Chodzi głównie o te powiewające włosy. To wszystko za sprawą Restoration Project, który jest modem przywracającym do gry bardzo wiele rzeczy pierwotnie wyrzuconych po wersji beta. Dziś jest to preferowany przez fanów sposób gry, odkąd dopiero teraz dostajemy naprawdę pełne doświadczenie. Ilość broni, używanych przedmiotów i postaci do dziś robi na mnie ogromne wrażenie. System walki jest również bardzo ciekawy. Zamiast popularnej potem aktywnej pauzy mamy podział na tury, a na każdą turę kilka punktów akcji. Ich ilość zależna jest oczywiście od naszych statystyk. Kiedy skończymy wykonywać swój ruch, czekamy następnie, aż wszyscy przeciwnicy go wykonają. To bardziej strategiczne podejście do tematu i naprawdę bardzo mi go brak dzisiaj. Gra może dziś wydawać się odrobinę przestarzała, szczególnie wobec współczesnych części, ale definitywnie jest warta spróbowania. Jeśli jesteś w stanie zignorować wiek interfejsu, powinieneś w nią zagrać. No i wreszcie możemy skończyć ranking trzydziestu jeden ulubionych gier Mrówy. Mam nadzieję, że cała seria Wam się podobała, że dzięki mnie poznaliście kilka gier, którymi warto się zainteresować i przede wszystkim mam nadzieję, że dostarczyłem Wam trochę rozrywki. Ja tymczasem kończę i do zobaczenia następnym razem. Dziękuję za uwagę, dobranoc.